135 milionów ludzi w pasie Sahelu każdego dnia mierzy się z postępującą degradacją ekosystemu, która zmusza naturę do powolnego odwrotu. W samym sercu Afryki proces ten przybiera na sile, pochłaniając każdego roku dziesiątki tysięcy hektarów żyznej dotąd gleby, która zamienia się w jałowy pył pod wpływem pustynnienia. Saharyjskie piaski nieubłaganie napierają od północy, wysysając z podłoża każdą drobinę wilgoci, co sprawia, że młoda roślinność obumiera, zanim zdąży wykształcić system korzeniowy. Można zauważyć, jak wyschnięte pędy kruszeją na wietrze, a każda próba rekultywacji terenu wydaje się wisieć na bardzo cienkiej nitce. Dlaczego żółwie miałyby stać się kluczem do powstrzymania katastrofy ekologicznej na tak ogromną skalę? Wydawać by się mogło, że te powolne i z pozoru delikatne stworzenia nie mają szans w starciu z jednym z najbardziej bezlitosnych środowisk na kuli ziemskiej. Jednak w rzeczywistości ich obecność wymusza na naukowcach całkowitą rewizję dotychczasowych strategii walki z postępującą pustynią. Proces ten dopiero nabiera tempa, odsłaniając biologiczne mechanizmy, które dotąd pozostawały w cieniu technicznych rozwiązań. Sahara funkcjonuje niczym gigantyczna, nieustannie pracująca maszyna do wytwarzania suchości, zajmując obszar większy niż całe terytorium Stanów Zjednoczonych. Kamera przesuwa się nad bezkresnymi piaszczystymi wydmami i skalistymi płaskowyżami, które rozciągają się na powierzchni ponad 360 milionów hektarów. Nie jest to jedynie statyczny krajobraz, lecz skomplikowany i ekstremalny system klimatyczny, w którym każdy proces fizyczny dąży do całkowitego usunięcia wody z otoczenia. Inżynierowie i biolodzy obserwują, jak w tym surowym klimacie każda inicjatywa przywrócenia życia napotyka na opór materii, gdzie temperatura gruntu przekracza wszelkie dopuszczalne normy dla większości organizmów. Z pozoru nie trudno byłoby sadzić drzewa na masową skalę, ale w rzeczywistości brak naturalnych mechanizmów nawożenia i spulchniania gleby przez zwierzęta sprawia, że grunt staje się twardy jak beton. Sprzęt mechaniczny często zawodzi w tak trudnych warunkach, co sprawia, że wzrok badaczy kieruje się ku rozwiązaniom naturalnym. Wprowadzenie żółwi do tego ekosystemu ma na celu odtworzenie przerwanych łańcuchów biologicznych, które odpowiadają za cyrkulację materii organicznej w podłożu. Widać, jak zwierzęta te powoli przemieszczają się po spalonym słońcem terenie, kopiąc nory i roznosząc nasiona roślin odpornych na suszę. Dalej robi się trudniej, gdyż każda kolejna partia terenu wymaga monitorowania stanu wilgotności i tempa wzrostu nowej biomasy.
Metalowe czujniki wbite głęboko w piasek rejestrują mikrozmiany w strukturze gleby, która pod wpływem obecności gadów zaczyna powoli zmieniać swoje właściwości fizyczne. Na pierwszy rzut oka wypuszczenie zwierząt na pustynię wygląda na działanie desperackie, ale w rzeczywistości jest to precyzyjnie obliczony manewr biologiczny. Tysiące lat ewolucji przygotowały te stworzenia do przetrwania w skrajnych temperaturach, a ich naturalne zachowania stają się fundamentem dla odradzającej się roślinności. Każdy krok żółwia, choć ledwo widoczny, przyczynia się do rozbijania twardej skorupy solnej, która blokuje dostęp powietrza do głębszych warstw ziemi. Wszystko się komplikuje, gdy weźmie się pod uwagę ogromną powierzchnię, jaką trzeba objąć tym procesem, by uzyskać mierzalne efekty klimatyczne. Można zauważyć, że piasek powoli ustępuje miejsca niewielkim kępom roślinności w miejscach, gdzie aktywność zwierząt była największa. Gigantyczna skala Sahary sprawia, że transformacja ta odbywa się z prędkością zaledwie kilku metrów na rok, ale jest to proces trwały i samowystarczalny. Droga do odzyskania choćby ułamka utraconych gruntów trwa dalej bez pośpiechu, wyznaczając nowy kierunek w technologii ochrony środowiska. Tysiące lat nieprzerwanej działalności natury ukształtowały Saharę jako jeden z najbardziej wymagających obszarów na globie. W wielu jej regionach opady atmosferyczne praktycznie nie występują, a w określonych strefach mijają całe dekady, zanim na powierzchnię spadnie choćby jedna kropla deszczu. Temperatura gruntu w ciągu dnia regularnie przekracza 40 stopni Celsjusza, co prowadzi do permanentnego wypalania każdej wystawionej na słońce płaszczyzny. Gdy nadchodzi noc, powietrze ulega gwałtownemu ochłodzeniu, inicjując intensywne cykle termiczne, które posiadają siłę wystarczającą do fizycznego kruszenia struktury gleby. Dlaczego Sahara jest uznawana za miejsce tak skrajnie niebezpieczne dla form życia? Wysoka temperatura to zaledwie jeden z czynników, ponieważ prawdziwym zagrożeniem jest niemal całkowita zdolność tego środowiska do błyskawicznego odprowadzania wilgoci. Przy rocznych wskaźnikach parowania sięgających 6000 mm, nawet rzadkie i krótkotrwałe deszcze znikają, zanim zdołają przesiąknąć w głąb warstw ziemi. Można zauważyć, jak na tej skrajnie wyczerpanej glebie gorące podmuchy wiatru oraz burze piaskowe nieustannie przemieszczają masy pyłu. Drobne cząstki osiadają na obrzeżach pustyni, skutecznie dusząc młode sadzonki, dokładnie w momencie, gdy te próbują przebić się przez powierzchnię.
Dalej robi się trudniej. Sahel stanowi kruchą granicę życia, rozciągając się pomiędzy jałową Saharą a tropikalnymi regionami położonymi dalej na południu. Chociaż jest to jedynie półpustynny pas lądu, opiera się na nim byt ponad 135 milionów ludzi, z których większość zajmuje się pasterstwem oraz rolnictwem na małą skalę. Nawet minimalne wahania w dostępności zasobów wodnych lub jakości gleby mogą tu błyskawicznie przerodzić się w kryzys egzystencjalny. Sahel otrzymuje pewną ilość opadów, jednak ta ograniczona objętość nigdy nie jest wystarczająca, aby skompensować straty generowane przez naturę podczas długotrwałych pór suchych. Na pierwszy rzut oka degradacja terenu może wydawać się procesem powolnym, ale w rzeczywistości warstwa uprawna jest systematycznie zdzierana przez erozję i gorące wiatry. Odsłonięta w ten sposób powierzchnia twardnieje, stając się strukturą niemal tak litą jak kamień. Widać, jak po zniszczeniu naturalnej tekstury gleby woda deszczowa przestaje infiltrować głębsze poziomy, co uniemożliwia systemom korzeniowym roślin stabilne zakotwiczenie. Zdolność ekosystemu do regeneracji zanika stopniowo, a degradacja nie objawia się w sposób gwałtowny, lecz poprzez subtelne sygnały. Proces dopiero nabiera tempa, krzewy stają się coraz rzadsze, a obszary trawiaste kurczą się, zmuszając stada zwierząt do pokonywania coraz większych dystansów w poszukiwaniu paszy i wody. Dawne pola uprawne są porzucane, pogrążając się w pyle i ciszy. W obliczu utraty zdolności Sahelu do samoczynnej odnowy, uwaga naukowców skupiła się na rodzimym gatunku, który przez długi czas był pomijany w strategiach ekologicznych. Chodzi o żółwia pustynnego, znanego również jako żółw afrykański, który niegdyś powszechnie występował w całym tym regionie. Nadmierny wypas zwierząt hodowlanych oraz postępująca utrata siedlisk doprowadziły do drastycznego spadku populacji tego gada, który obecnie występuje jedynie na 16% swojego pierwotnego zasięgu. Wraz ze znikaniem żółwi wygasły role ekologiczne, jakie pełniły one w środowisku, co bezpośrednio przyspieszyło proces niszczenia gruntów. Czy tak powolne zwierzę może realnie wpłynąć na poprawę stanu surowego, pustynnego krajobrazu? Początkowo idea reintrodukcji wydawała się mało prawdopodobna i trudna do zrealizowania. To jednak ich unikalna zdolność do adaptacji w skrajnie suchych warunkach, rozwijana przez miliony lat, sprawiła, że żółwie te wybrano do specjalistycznych programów ochrony. Wszystko się komplikuje. Od połowy lat 2000 organizacje lokalne i międzynarodowe prowadzą intensywne wysiłki na rzecz przywrócenia tego gatunku w regionie Ferlo, szczególnie na terenie Senegalu. Odnotowano tam wysokie wskaźniki przeżywalności oraz wyraźne symptomy ponownej integracji zwierząt ze środowiskiem naturalnym. Można zauważyć, że choć inicjatywy te nie są jeszcze traktowane jako rozwiązanie problemu pustynnienia na wielką skalę, otworzyły one zupełnie nową perspektywę badawczą.
Działania te pokazują, że ochrona konkretnych gatunków może być kluczem do stabilizacji całych ekosystemów. Prace nad przywróceniem równowagi biologicznej trwają, a każdy sukces w reintrodukcji przynosi cenne dane dla inżynierów środowiska. Sprzęt badawczy monitoruje ruchy zwierząt i zmiany w strukturze gleby, która powoli odzyskuje swoje właściwości. Metalowe znaczniki i nadajniki pozwalają śledzić postępy procesu bez zakłócania naturalnego rytmu życia żółwi. Transformacja terenu przebiega powoli, wymagając cierpliwości i precyzyjnego planowania każdego kolejnego kroku. Stąd zaczyna się nowy etap, który ostatecznie ukształtuje przyszłość tej kruchej strefy buforowej. 8000 kilometrów. Taką długość ma pas Sahelu, rozciągający się od Senegalu aż po wschodnie krańce kontynentu, gdzie natura toczy nierówną walkę z postępującą degradacją. Przywracanie rodzimych gatunków na te tereny to proces, który stopniowo naprawia zerwane przed laty funkcje ekologiczne całego systemu. Dlaczego to właśnie żółw pustynny, znany jako sulcata, stał się kluczowym elementem tej odbudowy? Naukowcy nie skupili się na jego sile czy odporności, lecz na zachowaniu utrwalonym przez miliony lat ewolucji, czyli drążeniu podziemnych korytarzy. Każdy osobnik posiada potężne kończyny przednie, których kształt przypomina naturalne łopaty, umożliwiające kopanie schronień o długości kilku metrów. Wydobywanie ziemi odbywa się z mechaniczną precyzją, a tunele sięgają od 3 do 9 metrów głębokości. Zautomatyzowany niemal ruch odnóży przebija się przez warstwy gruntu, co ma fundamentalne znaczenie dla przetrwania zwierząt w skrajnie suchym ekosystemie. Można zauważyć, jak w regionie Sahelu ziemia zostaje spieczona przez słońce na twardą skorupę, która swoją strukturą przypomina beton. Ta nieprzepuszczalna bariera sprawia, że woda deszczowa nie może wniknąć w głąb, a żyzna warstwa wierzchnia jest bezpowrotnie wywiewana przez wiatr. Dalej robi się trudniej. Gdy żółwie zaczynają kopać, ta monolityczna struktura zostaje fizycznie rozerwana na mniejsze fragmenty. Gleba jest systematycznie wywracana i spulchniana przez pancerne gady, co tworzy otwory, które w ludzkiej technologii wymagałyby użycia ciężkich maszyn budowlanych. Każda nora wykopana przez żółwia staje się dla terenu komorą oddechową, wymuszając infiltrację wody deszczowej do głębszych warstw podłoża. Na powierzchni widać, jak ślady stóp i nacięcia w ziemi tworzą tysiące mikrodepresji, które zatrzymują niesione wiatrem nasiona oraz resztki wilgoci. Wszystko się komplikuje, gdy spojrzymy na skalę tego zjawiska w czasie. Proces ten przebiega powoli, ale z niezwykłą konsekwencją, zmieniając fizykę lokalnego podłoża. Każdy żółw funkcjonuje jak naturalny pług, a w miejscach, gdzie współistnieje wiele osobników, te niewielkie punkty aktywności łączą się w spójną sieć. Inżynierowie środowiska opisują to zjawisko jako przeprojektowywanie ekosystemów bezpośrednio od poziomu gleby.
Jednak to nie żółwie były pierwszą ścieżką, jaką wybrała ludzkość w walce z pustynią. Na pierwszy rzut oka rozwiązania technologiczne wydawały się bardziej obiecujące niż naturalne metody biologiczne. Zanim rodzime rozwiązania ekologiczne potraktowano poważnie, Sahel stał się miejscem gigantycznego i znacznie szybszego przedsięwzięcia o nazwie Wielki Zielony Mur. Projekt ten, zainicjowany w 2007 roku przez Unię Afrykańską, postawił sobie za cel rekultywację zdegradowanych gruntów wzdłuż całego pasa sahelińskiego. Sprzęt stopniowo wkraczał na tereny pustynne, budując fundamenty pod najbardziej ambitną operację ekologiczną w historii regionu. To właśnie tam potężne inwestycje miały powstrzymać piaski pustyni na dystansie niemal 8000 kilometrów. Droga do odzyskania stabilności biologicznej kontynentu nabrała wtedy zupełnie innego tempa. 8000 kilometrów. Taką długość ma pas lądu, rozciągający się od Senegalu na zachodzie aż po Dżibuti, na wschodnim krańcu kontynentu. Dlaczego pierwotna wizja Wielkiego Zielonego Muru, zakładająca stworzenie ciągłej i gęstej bariery z drzew mającej powstrzymać ekspansję Sahary, napotkała tak ogromne trudności? Choć celem było przywrócenie 100 milionów hektarów zdegradowanych gruntów i zapewnienie bytu milionom ludzi, surowy klimat Sahelu nie poddaje się sztywnym projektom inżynieryjnym. Nieprzewidywalne warunki pogodowe oraz drastyczny brak opadów szybko zweryfikowały te założenia, pokazując, że masowe sadzenie roślin w tym regionie ma swoje fizyczne granice. Pod koniec 2023 roku międzynarodowe raporty wskazały, że udało się zrealizować zaledwie od 15 do 20% wyznaczonych celów. Można zauważyć, że sukcesy ograniczają się jedynie do kilku wybranych krajów, podczas gdy na pozostałych obszarach młode sadzonki obumierały, nie zdążywszy wypuścić korzeni. Rośliny przegrywały z burzami piaskowymi, długotrwałymi suszami i brakiem stałej opieki technicznej. Wydaje się proste krytykowanie lokalnych społeczności za wycinanie drzew, ale w rzeczywistości ludzie ci niejednokrotnie musieli wybierać między przetrwaniem a projektem, zużywając drewno na opał. Proces tworzenia Wielkiego Zielonego Muru trwa nadal, jednak obecnie nabiera on kształtu kawałek po kawałku, ucząc inżynierów, że narzucanie woli pustyni jest niemożliwe. Sahel nie potrzebuje jedynie statycznej bariery, lecz rozwiązań adaptacyjnych, które będą funkcjonować w rytmie naturalnych procesów zachodzących w glebie. Dalej robi się trudniej. Jeśli projekt muru miał przerysować granice pustyni na mapie, to żółw pustynny wykonuje to zadanie w zupełnie inny sposób, operując tuż pod powierzchnią gruntu. Ślady pozostawiane przez te gady na piaskach Sahelu mają wpływ wykraczający daleko poza miejsca ich bezpośredniego przebywania. Z biegiem czasu obszary regularnie odwiedzane przez żółwie stają się ekologicznymi punktami kotwiczenia, w których życie powraca znacznie szybciej niż w otoczeniu.
Można zauważyć, jak roślinność regeneruje się tam w pierwszej kolejności, tworząc rzadkie, ale kluczowe płaty zieleni stabilizujące strukturę gleby. W ślad za roślinami pojawiają się owady, następnie drobni roślinożercy, a na końcu drapieżniki niższego szczebla. Łańcuch biologicznej odbudowy formuje się powoli i w sposób uporządkowany, co naukowcy określają mianem renowacji skupiskowej. W tak ekstremalnym środowisku to właśnie te rozproszone enklawy życia decydują o zdolności całego ekosystemu do przetrwania. Żółwie pustynne nie zmieniają Sahelu w zieloną oazę z dnia na dzień, ale wykonują cichą pracę, zapobiegając całkowitemu kolapsowi biologicznemu. Proces dopiero nabiera tempa. Wczesne wyniki programów reintrodukcji w Senegalu przyciągnęły uwagę globalnych organizacji zajmujących się ochroną przyrody. Centralnym punktem tych działań jest rezerwat biosfery w północnym Senegalu, gdzie program realizowany jest nieprzerwanie od 2006 roku. Dane techniczne potwierdzają, że około 80% wypuszczonych żółwi przetrwało na wolności, a wiele osobników zaczęło się naturalnie rozmnażać. Sukces ten stał się fundamentem do rozszerzenia modelu na Mali, Niger oraz Czad, gdzie zwierzęta są hodowane w kontrolowanych warunkach i wypuszczane w małych partiach. Monitorowanie długoterminowe pozwala zminimalizować ryzyko dla dzikich populacji, czyniąc z żółwi element szerszej strategii przywracania rodzimych powiązań ekologicznych. Wszystko się komplikuje, gdy spojrzymy na gatunki, które zniknęły z tego krajobrazu znacznie wcześniej. Przed powrotem żółwi Sahel był świadkiem całkowitego wyginięcia oryksa szablorogiego, zwierzęcia będącego niegdyś symbolem tych półpustynnych stepów. Przez stulecia te antylopy wędrowały przez otwarte przestrzenie, będąc perfekcyjnie przystosowane do ekstremalnych temperatur, jednak ekspansja wypasu zwierząt hodowlanych i polowania doprowadziły gatunek na skraju przepaści. Pod koniec XX wieku oryks oficjalnie przestał istnieć na wolności, figurując jedynie w spisach ogrodów zoologicznych. Dopiero w 2008 roku w Czadzie rozpoczęto operację przywracania tych zwierząt naturze, a w 2016 roku wypuszczono pierwszych 25 osobników. Już w pierwszym roku po reintrodukcji na świat przyszły młode cielęta, co było pierwszym naturalnym rozrodem od dziesięcioleci. Od tego momentu populacja zaczęła stale rosnąć, osiągając w 2023 roku liczbę ponad 600 osobników. W 2024 roku status gatunku został zmieniony z wymarłego na wolności na zagrożony, co stanowi jeden z najrzadszych przypadków skutecznej ochrony w nowoczesnej historii.
Powrót oryksów to nie tylko sukces liczbowy, ale i techniczny wpływ na strukturę gruntu. Ich kopyta tworzą w ziemi małe zagłębienia zatrzymujące wodę opadową, a odchody dostarczają niezbędnej materii organicznej do wyjałowionego podłoża. Na tym etapie się nie kończy. Sahel potrzebował jeszcze jednego elementu – gatunku zdolnego do szybkiego przemieszczania się między odległymi od siebie punktami życia. Rolę tę pełni struś północnoafrykański, najszybszy ptak biegający na świecie, który zniknął z dużej części regionu z powodu degradacji siedlisk. Prace nad jego powrotem ruszyły oficjalnie w 2016 roku w Czadzie i Nigrze, gdzie ptaki były hodowane w warunkach półdzikich przed wypuszczeniem. Wskaźnik przeżywalności na poziomie 85% udowodnił, że strusie zachowały naturalną zdolność radzenia sobie z upałem i brakiem wody. Ich obecność wprowadza subtelne zmiany mechaniczne w krajobrazie podczas żerowania i przemieszczania się po twardej skorupie ziemi. Ptaki te naruszają ubitą warstwę gleby, pozostawiając wgłębienia zbierające deszczówkę i roznosząc nasiona roślin na znaczne odległości. Można zauważyć, jak strusie, podobnie jak żółwie i oryksy, nie walczą agresywnie z napierającą pustynią, lecz wspierają naturalne funkcje ekosystemu. Przywrócenie tych najmniejszych i największych ogniw pozwala Sahelowi ponownie funkcjonować w sposób, w jaki zaprogramowała to natura. Materiał ten pokazuje, że ekosystem odzyskuje swoją wewnętrzną dynamikę bez pośpiechu. 11 tysięcy kilometrów kwadratowych jałowej ziemi nie zostanie ocalonych przez pojedynczy, spektakularny cud, ani przez linie drzew naniesione arbitralnie na mapę świata. Dlaczego potężne projekty narzucane z zewnątrz nie przynoszą oczekiwanych rezultatów? Skala degradacji gleby jest zbyt ogromna, by mechaniczne rozwiązania mogły trwale powstrzymać ekspansję pustyni. Prawdziwa szansa na regenerację tego terenu drzemie w organizmach, które niegdyś stanowiły integralną część tutejszego krajobrazu. Wydaje się proste, że człowiek może samodzielnie naprawić ekosystem, ale w rzeczywistości to zwierzęta wykonują najbardziej precyzyjną pracę inżynieryjną. Żółwie pustynne drążą głębokie tunele w suchej glebie, co pozwala na skuteczne zatrzymywanie wilgoci i powolne budzenie życia z głębokich warstw podłoża. Można zauważyć, jak wilgoć gromadzi się w tych niszach, chroniąc nasiona przed palącym słońcem. Dalej robi się trudniej. Oryksy szablorogie ponownie przecinają dawne szlaki migracyjne, co skutkuje mechanicznym spulchnianiem ziemi i przenoszeniem nasion traw na jej powierzchnię. Sprzęt w postaci kopyt tych zwierząt stopniowo przywraca roślinność tam, gdzie przez dekady panował piach. Każdy krok stada to mikroimpuls dla ekosystemu.
Proces dopiero nabiera tempa. Strusie czerwonoszyje łączą odizolowane od siebie fragmenty środowiska poprzez swoje nieustanne wędrówki na ogromnych dystansach. Widać, jak ruch tych ptaków scala rozproszone enklawy roślinności w jedną funkcjonalną sieć przyrodniczą. Choć działanie każdego pojedynczego gatunku wywołuje tylko niewielki efekt, to w odpowiednim kontekście biologicznym te drobne zmiany zaczynają przywracać naturalny rytm całego Sahelu. Na tym etapie się nie kończy. Walka z pustynnieniem nie polega na brutalnym starciu z siłami natury, lecz na żmudnym procesie naprawczym tego, co zostało bezpowrotnie uszkodzone. Czasem do uratowania całego krajobrazu nie jest wymagana siła fizyczna czy ciężki sprzęt, ale ogromne pokłady cierpliwości. Można zauważyć, jak pył powoli osiada na odradzających się pastwiskach, gdy przyroda odzyskuje zdolność do samoleczenia. Zdolność do wsłuchania się w potrzeby ekosystemu pozwala na wypracowanie najbardziej trwałych metod ochrony środowiska. Przywracanie rodzimych gatunków staje się fundamentem, na którym opiera się stabilność biologiczna regionu. Tak przyroda powoli zamyka cykl regeneracji, odzyskując utracone terytoria bez pośpiechu. Wszystko zmierza do punktu, w którym krajobraz odzyska swoją dawną autonomię.